Siemano, z tej strony Z T M F, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zbudować panel do sterowania naszym domem za pomocą Dashticza na urządzeniach mobilnych, takich jak tablet czy smartfon. Postaram się przedstawić to w sposób zrozumiały dla osób mniej zorientowanych w temacie. Pierwszym krokiem będzie instalacja Dashticza. Przed przystąpieniem do niej wykonujemy aktualizację. Po aktualizacji tworzymy katalog i przechodzimy do niego, jak na filmie. Następnie kopiujemy ze strony Dashticza, którą macie w opisie, linijkę kodu, która pobierze skrypt do automatycznej instalacji Dashticza. Podczas samej instalacji możemy zostać zapytani na przykład o to, jakie I P i port ma nasz Domoticz, aczkolwiek jest to mało istotne, ponieważ i tak później będziemy wszystko edytować. Po przeklikaniu się i ukończeniu instalacji przechodzimy do lokalizacji, w której mamy zainstalowanego Dashticza, a następnie odnajdujemy plik config i go edytujemy. W pierwszej linijce wpisujemy I P oraz port Domoticza, a w następnej nazwę, która ma nam się wyświetlić po otwarciu Dashticza. Następnie dopisujemy dwie linijki, które odpowiadają za logowanie do Domoticza, nazwę użytkownika oraz hasło. Jeśli mamy wcześniejszą wersję Domoticza, czyli starszą niż dwa tysiące dwudziesty trzeci kropka jeden, to wystarczy, aby Dashticz już nam poprawnie działał. Aczkolwiek jeśli posiadamy aktualną wersję, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci kropka jeden lub nowszą, w której zostało wprowadzone dużo zmian dotyczących zabezpieczeń i logowania, musimy udać się do ustawień naszego Domoticza, następnie do zakładki Security i dopisać I P naszego urządzenia, z którego będziemy uruchamiać Dashticza. Jeśli chcemy się pozbyć tego typu blokad w naszej sieci lokalnej, wystarczy, że w miejscu hostów wstawimy gwiazdkę i problem zniknie. Jak już mamy to gotowe, polecam dopisać linijkę odpowiadającą za język, jaki chcemy mieć. W moim przypadku jest to język polski. Teraz zajmiemy się tym, by Dashticz wyświetlał się na pełnym ekranie naszego urządzenia. Pobieramy aplikację ze sklepu Play lub inny odpowiednik do naszego systemu i uruchamiamy ją. Zezwalamy jej na to, czego potrzebuje i wybieramy opcję Full Screen. Następnie przechodzimy do przeglądarki i aby pokazała nam się klawiatura, wystarczy zjechać paskiem w dół i kliknąć na ikonę klawiatury. Wpisujemy adres i jak widać mamy Dashticza na całym ekranie. Teraz, gdy już mamy wszystko gotowe, możemy zabierać się za pisanie kodu. Polecam mieć cały czas włączonego Dashticza na urządzeniu, aby widzieć, jak cały panel się układa. Pierwsze, od czego musimy zacząć, to od zdefiniowania naszych bloków. Czym są bloki? Bloki to są wszystkie urządzenia, jakie chcemy dodać do Dashticza, by mieć na nimi kontrolę lub ich podgląd. Więc tak.
Definiujemy bloki i w tym miejscu wpisujemy nasze I D X z Domoticza. Gdzie znaleźć taki I D X? Przechodzimy do naszego Domoticza, wybieramy urządzenie, które chcemy i mamy napisane I D X. Przepisujemy. Do tego otwieramy klamerkę. Zawsze możemy sobie dopisać, co to jest, żeby się nie pogubić. I możemy w tym miejscu wpisywać wszelkie parametry dla bloku. Wszystkie parametry, jakie macie, znajdują się w opisie w dokumentacji Dashticza. Polecam ją mieć otwartą cały czas na boku, ponieważ się bardzo przydaje. Takie podstawowe na przykład jak szerokość, czy opis, czy customowa ikonka. Oczywiście tutaj użyję i przedstawię, jak one działają. W tym wypadku dodamy sobie naszą własną nazwę tego bloku. I w tym oto miejscu definiujemy wszystkie rzeczy, które chcemy mieć. Po ich zdefiniowaniu przejdziemy sobie do ich układania na naszym Dashticzu. Więc tak, jak już mamy zdefiniowane nasze wszystkie bloki, jakie tylko chcemy mieć użyte w Dashticzu, oczywiście można ich więcej zdefiniować, nie jest to problemem. Następnie przechodzimy sobie do ich ułożenia, więc tworzymy sobie kolumny. Jak działają kolumny i jak układa się bloki w nich, będziecie widzieć po prawej stronie na ekranie, tak by każdy to zrozumiał, nawet osoba nigdy nie mająca do czynienia z jakimkolwiek H T M L-em. I tak, możemy sobie stworzyć na przykład na samej górze osobny pasek, w którym będzie się znajdowało na przykład nasze logo, czyli nasz napis, zegar oraz na przykład wschód oraz zachód słońca. Można dodać jeszcze ustawienia i tam różne rzeczy, co tylko zechcemy. By taki pasek sobie stworzyć, wygląda to następująco. Po takim zdefiniowaniu powinien nam się pojawić pasek. To, co tutaj wpisujemy, to wpisujemy to, co chcemy, by w nim było. W moim przypadku jest to logo, czyli napis, który jest o tutaj.
Następnie zegar, który będzie nam pokazywał nam czas, datę. Na samym końcu mam wschód oraz zachód słońca. Teraz przechodzimy do następnego, czyli do ułożenia wszystkich naszych bloków w kolumnach. Ja podzielę sobie to na pięć kolumn. By zdefiniować taką kolumnę, możemy zrobić to w taki sposób. W tym oto miejscu wpisujemy wszystkie nasze bloki, które chcemy, żeby się znalazły. W mojej pierwszej kolumnie znajdą się trzy bloki. Będzie to blok I D X sześćdziesiąt dziewięć, I D X dwadzieścia trzy oraz I D X dwadzieścia cztery. Pamiętamy o przecinku, ponieważ bez tego nie będzie nam działało. I ok, jak mam tak zdefiniowane, pasuje dodać jakąś szerokość w naszych kolumnach. Ja już widzę na swoim podglądzie i wcześniej też się z tym bawiłem, że szerokość w moim przypadku będzie wynosiła cztery. Tak postępujemy z każdym następnym blokiem. Ja sobie to stworzę i wrócę do Was. Stworzyłem wszystkie kolumny, ułożyłem w nich bloki, ale jedno, o czym zapomniałem wspomnieć, to dodawanie customowych ikonek. Wygląda to w sposób następujący. Oczywiście całą dokumentację macie podaną w linku w opisie. By dodać taką ikonkę, udajemy się na tą stronę. Mamy tu taką ikonkę. I tak, by ona działała, ten początek, który mamy tutaj podany, zamieniamy na fas, a końcóweczkę, którą mamy tutaj, wpisujemy już normalnie. I dla on, dla off możemy podać dokładnie tą samą ikonkę, a Dashticz już sam ją zaadoptuje, tak że przy uruchomionym urządzeniu będzie tak jakby pełna, uruchomiona, a przy wyłączonym będzie taka bardziej pusta, jakkolwiek by to nazwać, taka jak będzie po prostu wyłączone urządzenie. Jeśli na przykład chcemy usunąć tekst, ale żeby, żeby ta linijka z tekstem nie została zjedzona całkowicie, możemy dodać po prostu tekst on i pusty tutaj znacznik. Jak wygląda w moim przypadku gotowy taki panel, już Wam go zaprezentuję.
Wygląda ono w taki sposób. Działa jak najbardziej wszystko poprawnie. Możemy sobie sprawdzić na przykład na wykresie temperatury malinki, czy oświetlenie zmienić. Można włączyć, wyłączyć, zobaczyć, jak to działa. Można się też pobawić, no, wszystkim potestować. Jeśli chodzi o samą reakcję z Domoticzem, to czas odświeżania ustawiamy na jedną sekundę. Jest to dosyć responsywne. Na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i przydał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pamiętajcie, by zostawić komentarz, chętnie na nie odpowiem. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, strzelić suba i trzymajcie się do następnego i cześć!